Top 5 gier na Roblox. Oczywiście, widzę, mówię wam, że to moja subiektywna opinia. Pamiętajcie o subku, lajku i uwaga, ważna informacja, tak jak w moim poprzednim odcinku, teraz wiem, o której będzie live. Live będzie o tak 17, jakieś 17, 16:30 będzie live. Dobra, to już przechodzimy. Top 5 Capybara Evolution. No, jeżeli ktoś nie gra, to bardzo polecam zagrać. Ja jestem tutaj na jakim pustyni, czyli na bardzo słabym. No nie na taki słaby, jestem przedostatnią mapką, tutaj się bije. No i po prostu się bije, jest bardzo gra rozbudowana. Bije się, ulepsza się swoje takie kapibary, że na przykład ewoluujesz, miałeś małą kapibary, teraz mam większą. I tak ewoluujesz, ewoluujesz, a w końcu ukończy mapkę, to wtedy grasz taki endgame. A tak to możemy przejść do numeru czwartemu. Numer 4 to Garden. Po prostu w Grow a Garden jest bardzo dużo nasion, się rozwija ogród, jest ta gra, no nie jest bardzo rozbudowana, ale po prostu jest nowa i gra w nią bardzo dużo ludzi. Wziąłem go na top 4, bo po prostu jest moja opinia i po prostu nie gram w tą grę za dużo, więc kiedyś tam grałem, teraz tak trochę mniej gram, ale top 4 idealnie na nim pasuje. I na przykład mogę zobaczyć mój ogród. Więc teraz przechodzimy do gry numer trzeciej, która ma numer trzeci oczywiście. Numer trzeci to oczywiście Brookhaven. Chyba nie muszę wam tłumaczyć dlaczego. Po prostu no, jest bardzo rozbudowany, to jest taki role RP, czyli po prostu wcielasz się w rolę. Na przykład ja teraz pójdę sobie na przykład na domek wolny o taki i klikasz, bierz na przykład taki, buduje ci się dom i po prostu odgrywasz rolę, że na przykład jesteś listonoszem, uczysz się w szkole. Więc co? Przechodzimy do numeru 2. Numerem 2, czyli przedostatnim jest Slap Tower. Czemu Slap Tower? No, bardzo mi się to po prostu podoba. Mam tutaj slapa darmowego i po prostu musisz wejść jak najwyżej. Jak ktoś gra w Tower of Hell, to wiecie, co to jest. To jest takie coś, że musi wejść jak najwyżej, nie spaść i może walić kogoś tą łapą, slapem, nie wiem tam jak to nazwać. I teraz jak ja dojdę do pewnego momentu, to wam coś pokażę w tej gierce. I jesteś na już pewnym tym momencie i w tej grze, sorry, że mam odkurę w tle, może tego nie słyszycie, bo po prostu mam w domowe porządki. Mega, spadłem. I jak widzieliście, tam był taki Tam był taki zielono-czerwony przycisk. I jeżeli go naciśniesz, to taki kwadracik czarny, on po prostu znika i możesz na przykład trollować swoich tym kolegów. Dobra, bez przedłużania przechodzimy do numeru 1. A numer 1 to jest tytułowa gra z tagiem, czyli naszej Untitled Tag Game. To ostatnio nagrywałem i nagrywałem z mojej ulubionej gierki. Pewnie wielu z was się domyśliło, ale no ktoś się domyśli, teraz wiecie, że moje top 5 to wygląda właśnie tak, jak teraz macie na ekranie. I pamiętajcie, subik, like i dzisiaj widzimy się o 17.